Pomóżcie mi skompletować outfit na koncert Sabriny. Już ostatnio ustaliliśmy, że najbardziej nada się ta kiecka, ale czuję się w niej trochę zbyt goło, więc y, zamówiłam sobie trzy opcje, żeby się trochę bardziej odziać. Pierwsza opcja to takie koronkowe jebotko. Wydaje mi się, że cały dress code na koncercie Sabriny jest taki mocno łóżkowo-bieliźniany, więc w sumie mogłoby się to nadać. Niestety nie było dostępne w takim, wiecie, y, żółto-cytrynowym kolorze, ale w sumie pastele i tak do siebie pasują. Podobają mi się tutaj te takie szerokie rękawy. No i myślę, że całość wygląda całkiem spoko. Ale dobra, mam tutaj jeszcze do wyboru y, jeden y, sweterek, taki o, z różowymi kokardkami. Dobra, i on tak się prezentuje. Niby spoko, ale wydaje mi się, że na koncert jest trochę zbyt basic. Chociaż nie wiem, co myślimy. I trzecia opcja, czyli słuchajcie, takie koronkowo-skarpetowe rękawiczki, też z takimi uroczymi kokardkami. No i tak wyglądają te rękawiczki. Chyba też y, prezentują się całkiem fajnie. Tutaj mają takie urocze księżniczkowe bufki, no i kokardki, które pasują mi akurat do opaski. Możemy je też sobie tak naciągnąć na paluchy. O, nie no, całkiem, całkiem git. Dajcie znać, y, która opcja podoba Wam się najbardziej.